Ale to była jazda. O wrażeniach z naszej wyprawy właśnie powstaje film, więc dzisiaj skupimy się na motocyklu. Royal Enfield Himalayan czterysta pięćdziesiąt w jedynym takim teście w najwyższych górach świata. Zacznijmy więc może od tego, o co chodzi z tym motocyklem. W mojej opinii Royal Enfield Himalayan czterysta pięćdziesiąt to sprzęt, który miał rozpocząć zupełnie nowy rozdział w historii tej indyjskiej marki. Dlaczego? Wystarczy spojrzeć na jego konstrukcję. Mamy tutaj do czynienia już z niearchaicznym, a bardzo współczesnym silnikiem. Chłodzenie cieczą, sześciobiegowa skrzynia biegów, oczywiście wtrysk ride by wire, czyli już nie mamy tutaj linki gazu. No i mamy, uwaga, czterdzieści koni mechanicznych. Już samo serce tego motocykla powoduje, że wrażenia z jazdy w porównaniu z wersją czterysta jedenaście, czyli tym poczciwym osiołkiem, pierwszym Himalayanem, są jak porównanie Mercedesa do Malucha. No dobra, nie przesadzajmy, ale tutaj naprawdę jesteśmy w innej lidze, jeśli chodzi o dynamikę. Do tego wrócimy jeszcze za chwilkę. Ja w Himalajach miałem okazję jeździć na identycznym motocyklu, może z jedną, choć całkiem zauważalną różnicą. O tym też powiemy za chwilę. Podczas naszego tripu nawinęliśmy niewiele ponad tysiąc kilometrów. Można powiedzieć no big deal. tysiąc kilometrów to można zrobić i w jeden dzień. Ale nic z tych rzeczy. To było naprawdę porządne tysiąc kilometrów, a wciąż obecne odciski na moich rękach chyba całkiem nieźle świadczą o tym, że było wymagająco. Oczywiście mieliśmy okazję pojeździć nawet po dobrej jakości asfaltach, ale były one zdecydowanie w mniejszości podczas tej trasy. Przede wszystkim szutry, dziury, przede wszystkim mocne, błotniste kolejny, wszędobylskie, luźne kamienie, tarki. Czego byś sobie nie wymarzył wśród przeprawowych klimatów, to wszystko miało miejsce. A dzięki temu mogliśmy sprawdzić, ile warty jest slogan reklamowy tego modelu, czyli zbudowany przez Himalaje. Zacznijmy więc od tego, co podoba mi się w tym motocyklu. Pozycja za kierownicą. Przy moim wzroście metr osiemdziesiąt sześć jest tutaj naprawdę wygodnie. I co ciekawe, również podczas jazdy na stojąco. Zbiornik jest na tyle fajnie wyprofilowany, że z jednej strony potrafi pomieścić aż siedemnaście litrów, co jest całkiem niezłym wynikiem, zwłaszcza przy czterysta pięćdziesiątce, która na szczęście nie chce pić zbyt wiele. Najważniejsze, że dzięki temu jazda na stojąco jest bardzo swobodna, a po przeregulowaniu kierownicy Mogłem bez problemu nawet dłuższe odcinki pokonywać w ten sposób, bez większego zmęczenia pleców. Chociaż i tak trzeba się troszeczkę garbić przy tym wzroście, no ale naprawdę jest dobrze. Również podczas jazdy na siedząco jest wygodnie. Kolana się nie męczą, pozycja jest wyprostowana, jak przystało na rasowego adventure'a i jest bardzo wygodne siedzenie. Za to naprawdę szacuneczek. Ani razu nie miałem ochoty wstać z motocykla tylko po to, żeby się rozprostować. No ale może to też dlatego, że wstawałem co chwilę, bo dziury, bo skoki, bo inne pułapki czekające na drodze. Tak to jest w Nepalu. Ergonomia moim zdaniem bardzo na plus. To, co podoba mi się również w tej maszynie, to jej wyposażenie standardowe. Nie dość, że mamy solidny bagażnik z malutką płytą przygotowaną pod mocowanie kufra czy też torby, to mamy także dosyć mocno rozbudowany stelaż przedniej lampy, który może nam spokojnie również służyć za kolejne punkty mocowania bagażu, więc już w standardzie dostajemy tego naprawdę sporo. Wersja, która jest tutaj ze mną, różni się od standardowej na przykład osłoną chłodnicy oraz bardziej rozbudowaną osłoną silnika z dołu. Tak poza tym mamy tutaj totalny stok, ale to, co najbardziej wyróżnia ten motocykl i to, co jest nowością na polskim rynku, to bezdętkowe koła. Nie tylko wyglądają rasowo, ale również są porządne. Zresztą sygnowane logiem marki Akront, czyli nie jest to jakiś tam no-name po taniości, tylko porządne koła. Chociaż muszę powiedzieć, że już te dętkowe, standardowe kółeczka sprawdziły się fenomenalnie w Nepalu i byłem w szoku, że właściwie ani jedno koło nie zostało pogięte. A co więcej, złapaliśmy w całej ekipie prawie dwudziestu motocykli tylko jedną gumę. Nieraz było widać, że przy mocnym uderzeniu w kamień przednim kołem opona aż się zagniatała na feldze. Było po prostu widać ślad odbity w kurzu, że przez oponę felga została wyczyszczona. I w pierwszej chwili myślisz, kurde, wgnieciona. A potem jak się przypatrzyliśmy, felga cała, został tylko ślad, więc szacuneczek. Natomiast jeżeli ktoś chce postawić na styl, ale też na lepszą trakcję, na bezdętkowe opony, łatwiejszą obsługę, to proszę bardzo, mamy teraz Himalayana czterysta pięćdziesiąt dostępnego również w tej wersji. Mówiłem o rzeczach wyróżniających ten motocykl na tle poprzedniej wersji, czyli oczywiście silnik, ale nie tylko, bo moim zdaniem również ogromnym game changerem jest tutaj zawieszenie. Co prawda nie mamy w nim regulacji, ale mamy porządny widelec Showa, w którym każda z rur ma inne zadanie, jest nowocześnie, jest bardzo współcześnie i muszę powiedzieć, że to zawieszenie jest wystarczające do jazdy typowo adventure'owej. Jak dla mnie ten widelec jest czuły i daje całkiem niezły feedback tego, co dzieje się na styku opony z podłożem, a tam mogą dziać się różne rzeczy. Będąc przy oponach, to tutaj naprawdę należą się peany pochwalne. Ceat Grip, P P R E F, coś tam i tak dalej, z tyłu jeszcze z dopiskiem Steel, są stworzone specjalnie dla Royala Enfielda, co zresztą widać w nazwie, jest tutaj R E. I C E A T zrobił bardzo dobrą robotę. O ile na asfalcie są to po prostu zwykłe opony, które nie wyróżniają się niczym, ani nie są przesadnie śliskie, ani nie dają nie wiadomo jakiego poczucia przyczepności i super feedbacku. O tyle już na luźnych nawierzchniach jest zadziwiająco dobrze. Czy piasek, czy nawet błoto, czy kamienie. Muszę powiedzieć, że na początku troszeczkę obawiałem się tego, jak nam będzie szło na tych gumkach. Po cichu liczyłem, że będzie trochę kostki w tych motocyklach, że założą po prostu opony bardziej offroadowe na tak wymagające himalajskie przeprawy. Ale nie, pojechaliśmy na tym, co jest w standardzie i bardzo dobrze, bo można było przekonać się, że te oponki naprawdę robią. Nie wiem do końca, jak to jest możliwe, ponieważ ten bieżnik moim zdaniem nie jest w żaden sposób agresywny, ale robią co do nich należy. Za to naprawdę pochwała. Podobno dostępne są również w innych rozmiarach, które będą pasować do innych motocykli Royal Enfield. Słyszałem, że jest całkiem niezłe zainteresowanie tymi oponami. Ludzie chcą je zakładać również do swoich innych motocykli, co w sumie mnie nie dziwi, więc u dystrybutorów Royal Enfielda może warto zapytać właśnie o C E A Ty. Tutaj mamy dwudziestkę jedynkę z przodu oraz siedemnastkę z tyłu, czyli fajnie, że jest duże koło, które pomaga przeprawiać się nawet przez większe nierówności, a z tyłu siedemnastka, no mogłaby być osiemnastką, skoro i tak mamy dedykowaną oponę, bo siedemnastki zazwyczaj zakłada się do tego typu motocykli po to, żeby mieć większe możliwości w doborze opony. Siedemnastek jest dużo i to głównie takich szosowych, bardziej adventure niż tych endurowych. Ja bym tu mimo wszystko postawił na osiemnastkę, no ale jest jak jest. To, co zasługuje również na podkreślenie, to fakt, że z przodu mamy aż dwieście milimetrów skoku zawieszenia. Z tyłu jest tego sto osiemdziesiąt. To sprawia, że w tym motocyklu jest dużo więcej offroadowych możliwości, tych na papierze oczywiście, niż mogłoby się wydawać. Nie jeden motocykl, który mianuje się takim turbo adventurem, nie może pochwalić się tego typu nacechowanymi offroadowo technikaliami. No i wracając jeszcze do widelca, to jego charakterystyka jest bardzo dobrze wypośrodkowana, bo i na asfalcie motocyklem nie buja, a z drugiej strony w terenie progresja jest na tyle spoko, że przód ani razu nie dobił, tył zresztą też nie. Myślę, że udało się tutaj znaleźć złoty środek pomiędzy komfortem a pewnością prowadzenia. Nie można też nie powiedzieć o współczesności, czyli o wyposażeniu elektronicznym. Wspomniałem już o Ride by Wire, ale mamy tutaj także komputerek w postaci kolorowego wyświetlacza T F T, który wyposażony jest również w nawigację. I to nie, że musisz włączyć apkę, mapkę, srapkę i jechać po tym, co ci daje fabryka, tylko po prostu mamy tutaj Android Auto, coś takiego, tylko w tej wersji motocyklowej. No więc spoko. No i mamy też full ledzik z tyłu, z przodu. No i bardzo dobrze, że mamy tutaj również Port U S B C, który montowany jest w standardzie na kierownicy. Można sobie z niego zasilać swój telefon, czy na przykład akcesoria, które sobie wrzucisz do tankbaga. Ja woziłem tankbag przypięty magnesem w tym miejscu, taki uniwersalny ze Z W Moteka i trzymał mi się bardzo spoko i fajnie się to wszystko sprawdzało, więc patent polecam. Co muszę trochę zganić, to lusterka. One nie są zbyt wytrzymałe, jeśli chodzi o offroady. Nie wiem dlaczego, ale po pewnym czasie od drgań i wibracji, od drgań, wibracji i uderzeń trochę się poluzowywały i musiałem je co jakiś czas poprawiać. No i także mocowania na tych śrubach. Raz ustaw je pod siebie, mocno dokręć i nie ruszaj, ponieważ mają również tendencję do luzowania się. Przydałby się klej do gwintów, pozabezpieczać to, ponieważ kilku osobom notorycznie odkręcały się te lusterka i to powodowało, że po jakimś czasie znikał gwint tutaj w mocowaniu pompy czy mocowaniu klamki sprzęgła. Więc to są wrażliwe punkty, na które warto zwrócić uwagę. Jeżeli będziesz chciał jeździć bardziej offroadowo, bardziej wymagająco tym sprzęcikiem, to może warto wymienić lusterka na akcesoryjne. Lusterka omówione, przejdźmy do kolejnego punktu, który nie do końca mi leży. A B S. Można go wyłączyć, ale tylko przy tylnym kole. Ja bym mimo wszystko wolał, żeby on był wyłączany całkowicie. Co więcej, dziwnie działała elektronika w moim motocyklu w Nepalu, ponieważ czasem wyłączałem A B S, a okazywało się, że on nie został wyłączony, pomimo tego, że miałem na komputerze informację, że wszedłem w tryb off, więc najlepiej, jeżeli będziesz jeździć na dłuższe przeprawy offroadowe, to po prostu wyjmować bezpiecznik od A B S-u albo na początku przyjarać trochę laczka, żeby się już nie próbował włączyć do końca jazdy, więc to chyba będzie najrozsądniejsze rozwiązanie. A w ogóle to chciałbym, żeby wyszła wersja Rally, która będzie wyposażona w, e, możliwość wyłączenia A B S-u całkowicie i na przykład w regulację zawieszenia. Przyszłość pokaże, czy tak się stanie. Jeśli chodzi o ergonomię, o prowadzenie, o zdolności offroadowe, to moim zdaniem ten sprzęcik robi dużo więcej niż się zapowiada na dzień dobry. No bo to nie jest chyba do końca adventure, to nie jest na pewno motocykl enduro, to jest bardzo uniwersalna maszyna, którą możesz codziennie jeździć po bułki, do pracy dojeżdżać i tak dalej, a w weekendy wyskoczyć sobie na teta i się świetnie bawić. Natomiast we wprawnych rękach ta maszyna naprawdę potrafi pokazać, o co chodzi w przeprawach motocyklowych. Jedna rzecz, która często daje o sobie znać, to dość mocno przeniesiona masa na przód. Dystrybucja masy jest taka, że przód po prostu wydaje się trochę ciężki. I tutaj trochę brakuje sznytu kozicy górskiej, że ten motocykl będzie bardzo łatwo brykać. Trzeba mu pomóc odciążyć przednie zawieszenie, Podnieść trochę ten przodek, bo gadzina generalnie ma tendencję do nurkowania przodem, więc to jest specyfika tego sprzętu i po prostu trzeba się w niego wjeździć. Tak poza tym szacun, wyciągasz gumy z podnóżków, masz fajne zęby trzymające dobrze buta, to wszystko już w standardzie. Więc zawieszenie, podwozie zdecydowanie na plus. Natomiast silnik, silnik moim zdaniem nie jest najmocniejszą stroną Himalayana czterysta pięćdziesiąt. To nie jest zła jednostka, nie zrozumcie mnie źle, ale jeździłem na motocyklach o nieco nawet mniejszej pojemności, które mają więcej pazura, więcej charakteru i przede wszystkim więcej dołu. Mi osobiście brakuje tutaj trochę elastyczności. Bardzo często trzeba przebijać biegi na niższe i posiłkować się klamką sprzęgła, żeby pomóc mu wydostać wystarczającą ilość potencjału, żeby targać. Wiecie, o co chodzi. Ale jestem niemal pewny, że gdyby wybebeszyć z niego całe to G związane z Euro pięć, to ta maszynka nabierze wigoru właśnie tam, gdzie w tym momencie mi go trochę brakuje. Więc inny wydech, katalizator i przemapować go troszkę i wydaje mi się, że tutaj jeszcze jest pazurek, który zabłyśnie. A czy tak się stanie? Mam nadzieję, że uda nam się o tym przekonać. Bardzo chętnie zrobiłbym z tego motocykla rajdóweczkę, nie hardkorową, ale właśnie taką pod siebie, tak żeby mu dodać trochę pazura. To, co najważniejsze, to fakt, że w mojej opinii trzeba tutaj niewiele nadłubać, żeby mieć super ogarnialną i bardzo przyjemną maszynkę nie tylko do jeżdżenia na co dzień. Jeszcze może jedna rzecz, o której warto wspomnieć, którą zauważyłem podczas jazdy, a do której odniosę się poprzez to, co przeczytałem na stronie Royal Enfield. Producent chwali się, że ta maszyna została tak skonstruowana, że można nią bez problemu wbijać się w rzeki, przejeżdżać i... No i w sumie to jest prawda, tylko że trzeba to robić umiejętnie, ponieważ airbox, co prawda, jest bardzo wysoko, bo jest ponad główną belką ramy, tutaj niemal zaraz pod wlewem paliwa, to jednak jak wpadniesz na pełnej bombie w głęboką wodę i ona wytryśnie spod przedniego koła, to zdarzyło nam się dwukrotnie, że mimo wszystko dostała się gdzieś do tego airboxa i motocykl zaczynał przerywać. Nigdy nie zdarzyło się tak, żeby maszyna została uziemiona, ale w pewnych momentach zdarzało się, że maszynka przerywała. Oczywiście w tym również nie pomagała bardzo duża wysokość, ponieważ wspięliśmy się na prawie pięć tysięcy dwieście metrów, a tam już było czuć, że powietrza nie tylko nam, ale również motocyklom brakuje. Natomiast pięć tysięcy dwieście metrów ta maszynka ciągle jechała i bardzo chciałbym sprawdzić, gdzie wjedzie najwyżej. Na pewno wjeżdża na pięć tysięcy siedemset, na Umlingla, najwyższą drogę na świecie. Chciałbym gdzieś wjechać jeszcze tak pod sześć tysięcy tym sprzęcikiem i sprawdzić, jak on tam się będzie sprawował. No i jak ja tam będę się sprawował. Wracając, wjeżdżając do wody, po prostu róbcie to może bardziej zdroworozsądkowo. Zresztą wjeżdżając w głębsze brody, nie należy tego robić na pełnej bombie. Nigdy nie wiesz, czy tam będzie się czaił kamień na ciebie, czy nie. Więc róbmy to spokojnie, powoli, a wtedy i tobie, i Himalayanowi nie powinno nic się stać. Mogę również powiedzieć, że przez ten tysiąc kilometrów dosłownie raz i to kawałeczek został naciągnięty łańcuch w moim motocyklu, a cały czas jeździliśmy w błocie, w rzekach, w piachu, w kurzu, więc układ napędowy moim zdaniem zdaje tutaj egzamin, bo w niejednym motocyklu na takim dystansie, w takich warunkach trzeba by grzebać przy tym łańcuchu znacznie częściej. Co mogę jeszcze dodać na koniec? Niezmiernie cieszę się, że miałem okazję dla Was sprawdzić ten motocykl, nie w pojażdżawkach po okolicy przez tydzień, ale w prawdziwych, adventure'owych warunkach. Normalnie to byś się dwa razy zastanowił, czy tam na pewno wjeżdżać swoim Himkiem, czy nie, no bo przecież ci go trochę szkoda. A propos tego, po tysiącu kilometrów maszyna, no oczywiście wyglądała jak nieszczęście, cała ubłocona, cała zakurzona, zresztą ja również, natomiast nie nosiła żadnych oznak zużycia. Nie wywaliłem się na tym motocyklu ani razu. Wąs się raz wygrzał na błotnistej drodze i mogliśmy ocenić straty i były one dosłownie minimalne. Nawet kierunkowskazy nie pobrywały, a ślizg był no taki całkiem, więc sprawdzony został również ten sprzęcik w boju. Ale wystarczy powiedzieć, że gleb na tym wyjeździe było kilkadziesiąt. Goście z ekipy kładli się co chwilę i żaden Himek, który z nami jechał, nie został uziemiony. W żadnym nawet nie trzeba było wymieniać poszczególnych części. Jeżeli wygięła się dźwignia hamulca, to po prostu ją naprostowywano takim klasycznym sposobem, jak to się robi w krzakach i wszystko działało jak trzeba. To samo zresztą z dźwignią zmiany biegów, która moim zdaniem powinna mieć tę końcówkę składaną, właśnie dlatego, żeby nie mieć tendencji do tak szybkiego wyginania się. A tak poza tym pancerna maszyna, wygodna maszyna i bardzo sprawna, aż zadziwiająco sprawna maszyna. Więc moim zdaniem Himek to jest zdecydowanie sprzęcik, który ma potencjał i niezależnie od tego, czy zamierzasz nim jeździć na tety, upalać gdzieś w błotach i kamieniołomach, czy nie, po mieście sprawdzi się właściwie równie dobrze. A to najlepiej chyba świadczy o jego uniwersalności. No i teraz jeszcze powiem o cenach, bo może nie każdy wie, ale Himalayan w podstawowej wersji zaczyna się od dwudziestu ośmiu tysięcy, chyba niecałych. Później są wersje malowania tam w okolicach trzydziestu i jest ta wersja na bezdętce występująca w tej wersji malowania oraz w czarno-złotej bodajże, tak. I ona kosztuje, jak dobrze pamiętam, trzydzieści jeden siedemset złotych. Nie mnie oceniać, czy to drogo, czy nie. Myślę, że w tej cenie za taki pakiet sprzętu, za tą jakość wykonania, do której no ciężko mi się już jest przyczepić, to jest całkiem nieźle. To Wy najlepiej ocencie, ale zróbcie to po jeździe testowej. Wideo związane z wyprawą do Nepalu oraz do Zakazanego Królestwa Mustang właśnie powstaje, a my chcielibyśmy już teraz zaprosić Was na premierę tego filmu. A odbędzie się ona szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego w salonie Royal Enfield w Krakowie. Link do tego jedynego w swoim rodzaju wydarzenia już na dniach znajdziecie w opisie do tego filmu. No i będziemy w naszych mediach społecznościowych mocno o tym trąbić. Pamiętajcie tylko, że ilość wjazdówek z przyczyn logistycznych ograniczona. A po premierze afterparty gdzieś na mieście. Ode mnie na ten moment to tyle. To był Piotrek, jednoślad kropka p l. Dzięki, cześć!
Wait, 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 please.
Hello!
Hello, sir.
Hello!
Namaste.
Hello!
How is it? Hello, hi.
Przeproś, przeproś.